Witam bardzo serdecznie wszystkich czołgistów w kolejnym odcinku serii Pokaż co potrafisz. I znowu Comet. W zasadzie do chyba, nie wiem, 300 odcinka nie pokazywałem w ogóle kometów, już nie pamiętam dokładnie. A później <clears throat> coraz częściej komety są pokazywane. Czołg, którego tak naprawdę niezbyt lubiałem. Zawsze o wiele bardziej wolałem Cromwella. Moim zdaniem Cromwell, mimo tego, że jest na szóstym tierze, jest lepszy niż Comet na siódmym. Ale to takie moje ciche zdanie. Cichy brzeg i na tej bitwie dobrą bitwę, a szczególnie bardzo dobrą w drugiej części, pokaże nam gracz z klanu X-Ray, MrAssassinu. Cześć!
Witam wszystkich.
<clears throat> Tradycyjne, tendencyjne pytanie. Mister Assassin, Mister Zabójca, to tak przypadkowo, czy jednak z jakiegoś powodu wybrałeś ten nick w grze World of Tanks?
Znaczy na początku tak planowałem dać sobie jakiś ciekawy nick i każdy właśnie się mnie pyta, czy to jest nick wybrany z gry Assassin's Creed, a zawsze się dziwią, że to jest nick wybrany poprzez film. Film jakiś tam klasy B raczej, Ninja Assassin, jak dobrze pamiętam, ale tak mi się spodobało i tak zostało.
Ninja Assassin, <clears throat> coś mi kojarzy się, że takie coś było, ale nie wiem, czy oglądałem. Okej, jaki twój plan był na Cichy Brzeg?
Tutaj to była moja pierwsza bitwa z dnia, tam właśnie gdzieś tam zacząłem sobie i postanowiłem zagrać tak bardziej agresywnie tutaj na lewej flance, bo widziałem, że większość czołgów pojawia się na środku, tam z prawej strony też nie mieliśmy za dużo, więc tak pomyślałem, że pojadę na początku tutaj i spróbuję coś zrobić. Właśnie tu widziałem Hellcata i tam chyba Churchill się teraz ładnie wychyla, to planowałem go przycelować.
Widać, że już na lufce masz pierwsze oznaczenie, więc chyba ten czołg lubisz. Jakbyś mógł powiedzieć, twoim zdaniem, <clears throat> czy są jednak jakieś rzeczy, które powodują, że on jest lepszy od Cromwella, czy jednak Cromwell również twoim zdaniem był lepszy?
Znaczy powiem Ci tak, Cromwella sobie zostawiłem, bo to jest bardzo dobry czołg, a Kometa do tej bitwy nie lubiłem tak bardzo jak po tej bitwie. Uważałem, że no jest on nie najgorszym czołgiem, ale dobrych bitew się na nim takich nie wykręci. No i postanowiłem go, jak go zrobię, to sprzedać, jak zrobię 8 tier.
Ale po tej bitwie, widząc, co on potrafi, to sobie go zostawiłem. Jego zalety są dwie. Jest na tyle mobilny, żeby każdy siódmy tier sobie zrobić, objechać i te przeładowanie 3 sekundy 65 teraz, jakie ja mam tutaj, to jest bardzo świetne przeładowanie na ten czołg. Damage może jest tam 100, 100 coś, no ale przy tym przeładowaniu jest świetny. I jeszcze hull down bardzo, bardzo świetny można robić, bo jest to bodajże 12 stopni w dół, więc wszystko można z górek robić.
No i Cromwell ma 750 HP, Comet ma 1150. Jeżeli chodzi o działo, tak naprawdę działa są bardzo podobne. Cromwell ma uszkodzeń 135, 145 penetracji. Tutaj mamy penetrację na poziomie 148 i uszkodzenia 140, czyli tak naprawdę nie ma sporej różnicy, jeżeli chodzi o działo. Ja tylko tak zauważę, że jeżeli macie oczywiście ściągnięte <clears throat> serwer testowy 9.5, to zerknijcie sobie na działo Firefly'a, tak? <laughs>
Chyba tak. Tutaj właśnie teraz wykończenie praktycznie T34. Nie wiem, gościu chyba się zagubił w tym, co robi.
No, zagubił, no, obracał w jedną stronę, a później zdecydował, że w drugą.
Dwa strzały puścił, no i wykończenie bez żadnej straty HP.
No.
Widziałem właśnie, że tu się dzieje źle na bazie, więc postanowiłem wrócić, chociaż na początku był plan, żeby po prostu przejechać, olać to trochę, no ale jak zazwyczaj widzę, że jest za bardzo niedobrze na bazie, no to lepiej wrócić. I ten Su trochę tutaj, no nie namiesza, ale był uciążliwym przeciwnikiem przez jakiś czas.
No. Ja tak tylko podjarany tym działem Firefly'a przypomnę, że nowy medium szóstego tieru brytyjski, czyli Firefly, będzie przeładowywał co niecałe 2,7 sekundy działo to, co ma Tortoise, czyli 171 penetracji, 150 uszkodzeń. No to no szkoda, że właśnie takie działo nie ma Comet, no, że ma podobne do Cromwella. Mogliby dać, jakby Comet miał takie działo właśnie jak Firefly, no to by było pięknie. <clears throat> No i wróciłeś, ale coś drużyna twoja zaczyna ginąć, ale no stop, coś się dzieje.
No drużyny nie ma w sumie.
Chociaż na razie tylko 1300, 1400 obrażeń i jeden zniszczony czołg, czyli no drugi zniszczony czołg. Jak na razie nic wybitnego, ale robisz swoją robotę. Tylko że
No właśnie, teraz się zaczęło, sam na pięciu. No i ten Su, i ten nieszczęsny Su.
zostałeś sam na pięciu.
Tutaj na auto już tak desperacko trochę, żeby czasem mi nie strzelił. Widziałem, że się zagubił, no to spróbowałem coś tam przycelować. Miałem tutaj nawet strzał teraz na niego, ale niestety pestki coś nie chciały przechodzić albo trafiać.
Oczywiście ja proponuję w sytuacji, jeżeli drużyna zostaje w pięciu na jeden czołg, to musicie powiedzieć wait, wait, attack together, czyli musi być atak wspólny. Jeżeli wszyscy są w różnych miejscach, to zobaczycie właśnie, w jaki sposób może to wykorzystać kolega, który sam został.
No i tutaj już troszkę się zdenerwowałem na tego Su, ponieważ ten ostatni pocisk, no uciekł mi Su i nie dałem rady. I postanowiłem agresywnie nie cackać się z nim. Tu oczywiście już gold przeładowany w takiej sytuacji wyjazd.
Dobra, co to jest za skrót WTRV? WTR...
Znaczy tam miały być WTF, bo tam kilka razy w niego nie trafiłem, ale R się tam coś wplątało.
Aha. No. Dobra, no to już jednego z głowy. Mamy jeszcze oczywiście T29, Toga, małego jakiegoś tam Meda, no i Artę.
Ten T-34 właśnie, który tutaj jest w bitwie, też potrafi zagrozić Kometowi, bo strasznie szybko ładuje i pamiętam w jednej sytuacji, w innej bitwie strzelał we mnie w jakiejś tam po prostu na prostej. Widziałem go, ale strzelał tak szybko, że myślałem, że do mnie strzelają z trzy czołgi i po prostu nie wiedziałem, co robić przez ułamek sekundy. I pamiętając o tym właśnie w tej bitwie postanowiłem jakoś go tam szybko zabić. Akurat tutaj teraz T-29 w karuzeli ładnie wykończony, znaczy jeszcze tam 400 HP.
No.
Też mi się trafili tacy przeciwnicy, którzy nie za bardzo wiedzieli, co robić, więc takie szczęście.
To znaczy, słuchaj, powiem ci, że szczęśliwie, ale zagrałeś bardzo dobrze, no. Ściągając mu gąskę, twoja szybkość spowodowała, że spokojnie go, widzisz, z gąskami już daje radę to cię objeżdżać, no ale...
Miałem tu w ogóle plan jechać tam bardziej na te punkty G9, no ale zobaczyłem T29, więc wiedziałem, że to się nie uda. Że chciałem na początku wykończyć Toga, ale było to niebezpieczne. No i teraz artyleria właśnie przypomniała, że istnieje.
Mhm. No i twoja drużyna, widać, nie odeszła do garażu, tylko została zerkać, jak to mister Zabójca działa w tej bitwie.
Było to bardzo pozytywne właśnie z ich strony. Cieszyłem się z tej sytuacji jak nie wiem kto, jak jakieś dziecko, które dostaje cukierki. I na szybko właśnie wykończenie T34, żeby tu nie zagrażał w dalszej bitwie, bo potrafi być to groźnie, niby piąty tier, ale dla Kometa potrafi być groźnym przeciwnikiem.
No, jeżeli T34 ma to działo ZIS 57 mm, tam jest dobra penetracja, spokojnie mógłby cię penetrować, ale chyba miał inne działo. No już nawet przeciwnicy ci tutaj życzą jak najlepiej.
Tak.
Ale co, no nadal niemiła sytuacja, bo jest TOG i jest Arta, więc co teraz?
Nie wiedziałem właśnie, ile to miał HP i postanowiłem najpierw wykończyć artę, ponieważ widziałem, jak to mnie skutecznie ostrzeliwuje, więc myślałem, że to będzie lepszy pomysł i właśnie myślałem, że też TOG będzie jechał w stronę kapa i z tą myślą, że jednak Comet jest na tyle mobilnym czołgiem, żebym zdążył wrócić, pojechałem właśnie w stronę Arty, widziałem, gdzie stoi mniej więcej w tym punkcie J3 i tam się kierowałem. Teraz właśnie pojawił się TOG, widziałem, że mnie nie zauważył, leciał dalej w stronę kapa, więc mój plan został kontynuowany i tak dalej, jechałem na tą Artę.
Przypominam, TOG jest jednym z wolniejszych czołgów w grze, maksymalna prędkość 40 na godzinę, a tam jeszcze jest nieco pod górkę, więc prawdopodobnie jechał w okolicach 7-6 na godzinę, więc spokojnie mogłeś poszukać artylerii. A miałeś moda, który pokazuje, że ostatnio arta była na J2.
Tak, uważam, że ten XVM jest jednym z takich najważniejszych modów, żeby dobrze grać w WOTA, żeby wiedzieć po prostu, gdzie przeciwnicy znikają. I dziwi mnie to, że jeszcze WOT nie dodał tego automatycznie do gry. I tutaj teraz ciekawa sytuacja, bo myślałem, że Arta jest za górką, no ale się trochę zaskoczyłem i jechałem dalej. A TOG tam działał i jechał w stronę naszego kapa. No i teraz właśnie się Arta wyspotowała w tym dołku. Wiedziałem, że jeśli wyjadę z przodu, to nie będzie to zbyt dobra sytuacja, więc postanowiłem kombinować inaczej.
Jak jeszcze nie było modów, pamiętam, mieliśmy takie tabliczki przy komputerach i tam na takich kwadratach zapisywaliśmy pozycję czołgów. Żartuję. <laughs> Dobra.
No, domyśliłem się.
<laughs> Więc...
Teraz właśnie agresywny dosyć wyjazd, postanowiłem szybko to zrobić, bo właśnie zauważyłem, że już TOG wjechał na kapa. Postanowiłem się pośpieszyć.
No ale się zablokowałeś.
No i właśnie tutaj się przestraszyłem, że kurczę, jak ja wyjadę, ale na szczęście było na tyle było gładko, że dało wyjechać się tym czołgiem.
Na szczęście jest wyjazd.
Tam już informują, pomagają mi na czacie, że kibicować, pomagać ile się da.
No, więc kibice zostali. No i został TOG. Został TOG właśnie z tym działem, który teraz Firefly posiada, tylko że TOG przeładowuje 4,2 sekundy, a Firefly, tak jak mówiłem, poniżej 2,7 sekundy. TOG,
To fajnie, bo miałem dodatkową informację, ile to ma HP, bo tam wyspotowałem go właśnie jak przejeżdżał w stronę kapa i wiedziałem, że ma 1100 HP i no nie wiem, czy się cieszyłem z tego powodu, ale to w ogóle była pierwsza sytuacja, kiedy nie cieszyłem się, że TOG ma za dużo HP. Tak na marginesie.
no TOG cię miał na 3 hity, a ty Toga na chyba 8-9, no.
Jakieś 9, 8 może.
No więc trzeba będzie pokombinować trochę.
Tutaj tak agresywnie postanowiłem wyjechać, bo wiedziałem, że czasu nie mam, aby go tam z prawej strony brać. No i szybki wyjazd, musiałem po prostu zbić tego kapa, aby dalej móc grać. Na szczęście trochę nie wiedział, co się dzieje na początku.
Ale tą pestkę przyjęło.
Ale jednak cię trafił za 155.
No i kap zbity, więcej czasu, teraz mogę kombinować. Postanowiłem tutaj markować wyjazd właśnie z lewej strony, żeby też znowu się zagubił, a wyjechać z trochę innej. Tam oczywiście żal w stronę Toga, że nie wiedział, z której strony wyjadę od LCK przeciwnego na czacie.
No i żal Toga, który działem z penetracją 171 strzelał z Golda do Kometa, którego pancerz jest w okolicach 76 maksymalny, więc no
Akurat tutaj nie wiedziałem. No też chyba, że woził, nie wiem ile Tog ma pocisków, szczerze mówiąc nie pamiętam, więc może mu się skończyły, ale w sumie koniec bitwy. Ale chyba Tog ma wystarczająco pocisków.
w okolicach 60, więc spokojnie.
To myślę, żeby mu starczyły, że ten gol został, albo chciał mieć pewny strzał. W końcu koniec bitwy, emocje.
No, słuchaj, oczywiście teraz
Ostatni pocisk zwykły.
robisz dobrą robotę, ale mogłeś w zasadzie już od początku pojechać tam, gdzie pojechałeś za chwilę.
Chociaż tutaj chciałem mieć jeszcze możliwość właśnie, żeby wyjechać tutaj, strzelić go, no niestety ten side scrap mi nie wyszedł. Też myślałem, że jak ściągnę mu tą gąskę, on po prostu tym swoim autobusem wieżą nie będzie miał na mnie przestrzału, ale niestety miał i postanowiłem zagrać trochę ostrożniej, znowu zamarkować ten wyjazd na lewą stronę, zniknąć i jechać właśnie znowu w inną stronę niż pokazywałem Togowi.
Czyli jednym słowem, nigdy nie można się poddawać, czy to w życiu, czy to w grze, nie? Zawsze można wyciągnąć tą bitwę, zawsze może być błąd przeciwników.
Tak.
Tutaj, tak mówię, popełnili błąd niezgrania, czyli tak naprawdę gdyby podjechali, nie wiem, T29 podjechał do Toga, albo
Nawet razem, powiem razem z tym T34 już bym był trochę, no, w złej sytuacji, bo mi chyba tam dużo życia, jak pamiętam, nie zostało.
no.
No chyba 300 wyszedłem z tej walki właśnie z T29.
Tak, 330, no.
On mnie tu jeszcze bodajże nie widział, nie mam tu jeszcze żarówy, tutaj chyba było połowa drugiego perka, więc liczyłem cicho na to, że mnie nie zauważył i planowałem jeszcze raz tu ściągnąć mu hapeki, żeby zbić kapa, no ale też była minuta do końca bitwy, więc
No, gdybyś miał żarówkę i lornetę, to o wiele łatwiej byłoby ci go załatwić.
teraz też nie wie, gdzie jestem i 38 sekund do końca bitwy. No i zostaje mu jeszcze 150 HP, czyli nie wiem, czy jeden szczęśliwy strzał by weszedł, w sumie nie pamiętam za bardzo.
Tutaj już na autoaimie, już ręka się trzęsie, nie wiadomo co się dzieje, już tu panika, 20 sekund.
Zawsze tak jest.
Jeszcze raz próbuję tutaj go podjechać troszeczkę z lewej strony, bo już wie, gdzie stoi, więc nie ryzykuję, ale tu jest górka, no i właśnie teraz kolejny strzał, ja tu dostaję niesamowity w ogóle strzał w gąskę, no i kolejnym wykańczam Toga.
Tak jest, tak jest.
Tam już jeszcze euforia na czacie.
Szczęśliwie przypominając jeszcze to, że Tok cię walił z Golda, czyli ta wieża Kometa daje radę. 111 niby tylko z przodu penetracji, znaczy pancerza, ale jednak tak trafił nieszczęśliwie, znaczy szczęśliwie dla ciebie, że cię nie przebił. No i wyniczek.
Wujek Ser pomógł losowaniem penetracji.
Kołobanow, High Caliber, Defender, specjalista, no i różne tam oznaczenia. Exp 1665, jeżeli chodzi o pojedynczy, oraz prawie 5000 obrażeń. 7 zniszczonych czołgów. Oczywiście znajdziecie lepsze wyniki Kometem jakieś tam w ostatnich patchach, jeżeli chodzi o wyniki, ale tutaj naprawdę bardzo interesująca, ciekawa bitwa. No i
Dużo musiałem myśleć w tej bitwie, jeszcze tak zdradzę, że tu tak polowałem na masterkę i udało się właśnie w tej bitwie.
no, warto jeszcze oczywiście, bo mówiłeś mi przed nagrywaniem, że również coś tam nagrywasz na YouTubie. To może dwa słowa, co tam można u Ciebie zobaczyć na kanale MrAssassinu.
Tak, ja tu próbuję rozwinąć jakiś tam swój kanał. No i zacząłem bodajże rok temu, ale niestety komputer nie dawał rady. Teraz mam lepszy komputer i mogę więcej robić. No i zaczynam tutaj z takimi seriami jak oczywiście moje bitwy, też bitwy graczy, którzy już tam mi troszkę podsyłają tych. Też jedna z ciekawych tych playlist z u mnie z WOTem to jest troll bitwy, to trzeba zobaczyć, żeby zrozumieć w sumie. Wytłumaczyć się w dwóch słowach nie da, ale też planuję rozwijać ten kanał tak ogólnie pod let's playe. Teraz akurat na moim kanale widnieje Dead Space i jeszcze taka dosyć mało znana gra Kerbal Space Program.
Okej, no to w zasadzie wszystko. Ja oczywiście składam wszystkim mikołajkowe życzenia i zapraszam na walkę Pudziana z Nastulą i po zakończonych kampaniach włączę streama do rana. Wspólnie może pooglądamy tą walkę i pogramy w czołgi, bo coś ostatnio dawno nie streamuję, ale to jest spowodowane głównie tym, że teraz Muszę dbać o klan w czasie kampanii, żeby nie było spin. A jak wiadomo, kampanii klany nie za bardzo lubią. Zawsze są jakieś tam problemy, że ten chce czołg, tamten nie i tak dalej. Trzeba wszystko jakoś tam ułagodzić, żeby było ok. No to dziękuję za bitewkę. Kogo chcesz pozdrowić?
Właśnie tutaj mnie ludzie prosili, kilku ludzi, żebym ich pozdrowił osobiście, ale ja uznałem, że raczej tak nie będę robił i po prostu pozdrawiam wszystkich, których znam, żeby nikt tam nie miał żalu do mnie.
I oczywiście polecam zarejestrować się przez link trakujący do gry, żeby miał dla Was nagrody na streamach i rozdawał czołgi premium. No to dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.
Też dziękuję wszystkim, cześć.